Kilka nieoczywistych faktów o mnie. Mam podwójne narządy. Tak jak ludzie mają jeden pęcherz, ja mam dwa pęcherze moczowe, co sprawia, że do toalety mogę chodzić o wiele rzadziej niż inni, co jednak nie zmienia faktu, że dwa pełne pęcherze są dla mnie <laughs> bardzo, ale to bardzo niewygodne i nieprzyjemne, więc i tak wolę chodzić częściej, ale chodzę rzadziej niż inni. Mam naturalnie rozszerzone źrenice, więc ludzie często, biorąc pod uwagę jeszcze mój charakter, moją ekspresyjność, otwartość, myślą, że coś brałem. No nie, ja takich rzeczy się nie dotykam i nie jest to dla mnie wcale pozytywne, no bo właśnie ludzie się dziwnie patrzą, a poza tym przez moje rozszerzone źrenice do oczu wpada więcej światła, więc jeżeli coś jest bardzo, bardzo oddalone, nawet w okularach, widzę to jako rozmazane. Choruję na genetyczną chorobę, jaką jest łuszczyca, na którą również choruje miliony Polaków. Jest ona dosyć wstydliwa, przez to właśnie, że skóra się tak łuszczy, no i nie wygląda to zbyt fajnie. Na szczęście to nie moje zdjęcie, ja nigdy aż w takim złym stanie nie byłem. Od lat bardzo zdrowo się odżywiam, no i ruszam się, przez co nie mam niemal żadnych objawów łuszczycy. To nie jedyny problem, jeśli chodzi o moją głowę, ponieważ jak miliony mężczyzn w Polsce mam problemy z łysieniem i różnie ludzie to rozwiązują. Niektórzy po prostu mają duże zakola, inni się golą na łyso, inni robią przeszczepy, inni chodzą w perukach, a ja mam system uzupełniania włosów. Można by powiedzieć, że to taka peruka dwa zero, tak, te włosy tutaj są przyklejone, te po boku i z tyłu są moje prawdziwe, w tym jak najbardziej można spać, kąpać się, pływać, szaleć. Od kilku miesięcy bardzo często chodzę na siłownię i bardzo to polubiłem. Mówię to jako osoba, która w gimnazjum, w podstawówce czy w liceum z W F u uciekała i nie chciała mieć z ćwiczeniami, ze sportem nic wspólnego. Dziś mam na imię Wit, ale nie zawsze tak było. Przez większość mojego życia miałem na imię Wojciech, Wojtek, Wojtuś. Na lekcjach francuskiego w liceum nasza pani od francuskiego, którą serdecznie teraz pozdrawiam, zawsze mówiła vite, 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 monsieur, mademoiselle, vite, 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 czyli chłopcy, dziewczyny, panie, panowie, szybciej, szybciej, szybko wszystko róbcie, no bo to znaczy vite z francuskiego. No i tak mi to do głowy weszło, taką traumę na francuskim przeżyłem, że sobie imię na Wit zmieniłem. W tematach szkolnych jeszcze zostając, kończyłem nie tylko polskie katolickie liceum z internatem, w którym mieszkałem, ale również chodziłem do liceum w Tajlandii, tak. Codziennie chodziłem do szkoły, miałem tajski mundurek i kary cielesne mnie nie omijały, a tam są często stosowane. Temat mojego wzrostu jest bardzo ciekawy przez mój udział w Top Model. Bardzo często słyszę, że ej, Wit, myślałem, myślałam, że jesteś niższy. No właśnie, to nie jest tak, że ja jestem bardzo niskim chłopakiem, tylko Grzesiek, z którym w Top Model się pojawiłem, jest po prostu bardzo, bardzo wysoki i nie, nie mam metr pięćdziesiąt wzrostu. Mam wiele pasji, pragnień, marzeń, interesuję się niemal wszystkim, ale tak naprawdę bardzo identyfikuję się z Bellą ze Zmierzchu. Moim największym marzeniem w życiu jest znaleźć sobie miłość, drugą połówkę, wziąć ślub. Tak. Na co dzień w internecie działam, dzielę się moim życiem, pasjami, różnego rodzaju wydarzeniami, ale czy swoje życie, taką pracę zawodową, zarobkową wiążę z internetem, z byciem influencerem? Nie jestem do tego przekonany. Moją największą wadą chyba jest to, że nie potrafię czuć niechęci do jakichś ludzi, nie potrafię ich tak szczerze nienawidzić.
Nie mam też nikogo zablokowanego, po prostu nie chcę usuwać ludzi ze swojego życia, co według mnie potrafi być bardzo szkodliwe. Mój ulubiony kolor to biały. Usłyszałem kiedyś, że w białym wyglądam bardzo dobrze i też tak uważam. Do tego moje mieszkanie na przykład będzie pomalowane całe na biało. Kocham ten kolor.